Widzowie, dzisiaj znajdziemy najbardziej schowane dźwignie na świecie. Będą to najcięższe poziomy w całym Robloxie. Na każdym poziomie musimy znaleźć ukrytą dźwignię, która może być ukryta dosłownie wszędzie. Zobaczcie, jedyne co ona musi mieć to jakieś podłoże. Jak widzicie, nie ma jej tutaj na ziemi, ale jest tutaj na ścianie schowana. Żeby przejść poziom, musimy po prostu ją kliknąć. I tym oto sposobem jesteśmy na następnym levelu. Zobaczcie, tutaj jest taki lasek i gdzie może być ta dźwignia? O, o, chyba ją znalazłem. Tak, jest tutaj na gałęzi. Zobaczcie, jak schowana. Te levele na początku będą jeszcze łatwiejsze, ale oglądajcie do końca, bo potem będą najcięższe levele w całym Robloxie. No dobra, zobaczmy, gdzie może być ta dźwignia. Znowu mamy jakieś drzewa, jakiś tutaj klocek, może gdzieś w tym klocku będzie. Tak, udało nam się, w środku tej kłody jest dźwignia, no kto by się spodziewał. Zobaczcie, klikamy i przechodzimy do następnego poziomu. A na następnym poziomie jesteśmy w jakimś zamku, zobaczcie sami. Tutaj ma jakieś cztery wejścia, wydaje mi się, że w którymś z nich musi być dźwignia. Wchodzimy drabiną na górę i może gdzieś tutaj na górze będzie ta dźwignia. Okej, gdzie ona może być? Dobra, w tym wejściu jej nie było, więc zobaczymy szybko do tego. Tutaj chyba też jej nie ma, więc przejdźmy do następnego. W tym też jej nie ma. Gdzie jest ta dźwignia? No zobaczcie, widzowie, zostało nam ostatnie przejście. Jeżeli tutaj jej nie będzie, to ja naprawdę nie wiem, gdzie ona może być. W żadnym z tych wejść nie ma, widzowie, dźwigni, ale jak widzicie, te drabiny trochę odstają i mi się wydaje, że za którąś drabiną może być dźwignia. Zobaczcie to. Wow, tak, tutaj schowaj tą dźwignię. Dobrze o tym pomyślałem. Jesteśmy teraz na jakimś levelu basenowym. Zobaczcie, to jest taki basen, trzy zjeżdżalnie i trzy leżaki. Gdzie może być ten przycisk? O, o, zobaczcie, jest za leżakiem. Tak, udało mi się, znalazłem go. Przejdźmy na następny level i na następnym levelu jesteśmy na jakiejś pustyni. Są tutaj kaktusy i jest jakaś piramida. Może w środku tej piramidy? Tak, udało nam się, kolejna dźwignia za nami. A co teraz na nas czeka? Jakaś tutaj ziemia, jakieś drzewka. Zobaczcie, to tutaj może być ciężko, bo jak widzicie, nie ma nic szczegółowego. Chociaż to dla nas była chostka, bo zobaczcie sami, ta dźwignia jest tutaj na ziemi. Dobra, wygląda na to, że jesteśmy teraz w jakimś mieście. Zobaczcie, jakieś takie budowle, dwa samochodziki. I gdzie może być ta dźwignia? Tu jest jakiś śmietnik, może tutaj gdzieś koło śmietnika, może gdzieś tutaj na ścianie z tyłu? Nie, no aż tak to chyba by nie schowali. Może gdzieś na którymś z tych samochodów, na przykład w środku samochodu może być ta dźwignia, ale nie wydaje mi się, bo patrzę i jej tam nie ma. Kurczę, to jest bardzo ciężki poziom. Może wejdę tym oprzejściem i może z tyłu gdzieś tutaj? Tak, udało mi się, widzicie to? Z tamtej strony jest, ale dobrze tutaj zajrzałem. Ale to, to już jest naprawdę dobrze schowana dźwignia. Jak widzicie, widzowie, te levele są naprawdę ciężkie. O nie, spadłem! Chociaż mogę zobaczyć, że od dołu nie ma tej dźwigni. <laughs> No dobra, kliknijmy w końcu tą dźwignię. Udało nam się, przejdźmy na następny level. Teraz jesteśmy na jakimś moście i widzicie, pod nami jest woda, a na moście są jeszcze dwa samochody. Hmm. Wiecie co, widzowie? Wydaje mi się, że ta dźwignia może być schowana tutaj w tej wodzie gdzieś. Dobra, to zobaczmy, wchodzę do wody. O nie, przecież to jest woda, przecież ja przez nią przenikam. Co ja zrobiłem, widzowie? Spadłem na sam dół. Czyli wiemy, że ta dźwignia musi być gdzieś tutaj na tym moście. Dobra, zobaczmy to i przeszukajmy go bardzo, bardzo dokładnie. No przecież w końcu gdzieś musi być ta dźwignia. A spróbujmy wejść na ten most. Może gdzieś na górze mostu jest ta dźwignia, to by było śmieszne. Tak, zobaczcie, na samej górze mostu jest ta dźwignia. Jak ja jej w sumie wcześniej nie zobaczyłem. Teraz jesteśmy na jakiejś farmie. Tutaj jest jakaś stodoła, tutaj jest chyba jakieś zboże i tu są jakieś uprawy, ale ciekawe. Może gdzieś w tych uprawach jest ta dźwignia? Okej, nie, no to by było za łatwe, chyba że tutaj w tych drugich. Nie, no tutaj też nic nie ma. Zobaczmy może w środku stodoły. Dobra, to są jakieś koryta, zboża. Ha, i w korycie.
Kto by się spodziewał, że ta dźwignia będzie w korycie? No dosłownie nikt. Nie no, jesteśmy w szkole, jak ja nienawidzę szkoły. Muszę jak najszybciej znaleźć tą dźwignię i się stąd wydostać, bo ja naprawdę nie lubię szkoły. A mogę z niej wyjść? Czy mogę wyjść z tej klasy? Nie, niestety nie mogę. A może gdzieś tu jest schowane? Nie no, nie ma tej dźwigni. Gdzie ona może być tutaj schowana? Może gdzieś pod ławką albo na krześle z tyłu? Dobra, zobaczmy to. Wydaje mi się, że ta dźwignia może być gdzieś tutaj schowana na krzesłach. Zobaczmy. Tak, udało nam się, ale zobaczcie to, jak ona jest bardzo ciężko schowana. Muszę aż wejść pod ławkę, żeby ją znaleźć. Ta mapa była naprawdę ciężka. O nie, jesteśmy teraz na jakimś wulkanie i zobaczcie, lawa się wylewa. Gdzie może być ten przycisk? Zobaczmy do środka. Czy jest tutaj gdzieś przycisk? O, zobaczcie, to jest trollface. Mogę w niego kliknąć albo coś z nim zrobić? Nie, nie mogę. Autor mapy nas trollował. O nie, ale się da strollować łatwo. Dobra, to w takim wypadku, gdzie jest ten przycisk? O, widzę, że tu jest jakieś wejście. O, idealnie tutaj jest ta dźwignia. Zobaczcie, jakie proste. Dobra, teraz jesteśmy w jakimś supermarkecie, bo zobaczcie, jesteśmy na ulicy, tutaj są latarnie i w środku jest supermarket. O, dzień dobry. A, nie ma kasjera, to komu ja niby mówię dzień dobry. Może za ladą gdzieś tutaj jest przycisk, to by było naprawdę śmieszne. Nie, no nie ma niestety. Może tutaj w tym śmietniku jest przycisk? Nie, też chyba go nie ma. Widzowie, już musimy szukać naprawdę dokładnie, bo te dźwignie będą naprawdę ciężko pochowane. Wydaje mi się, że może być gdzieś tutaj po środku tych półek. Zobaczcie sami. O, tak jak myślałem, idealnie między produktami jest ta dźwignia. Udało mi się. Wow, teraz jesteśmy chyba w jakimś kinie, albo nie wiem, w jakimś dużym salonie. Albo nie, to jest chyba recepcja w hotelu, bo zobaczcie, kominek, jakieś siedzenie i tutaj wygląda, jakby to była recepcja. Może gdzieś tutaj za recepcją? Ha, kto by się spodziewał, jak jestem mądry! Udało mi się przejść następny poziom. Wow, zobaczcie, to na następnym poziomie jest taki fajny bałwanek i są takie zimowe drzewa. Może gdzieś w tym śniegu jest schowany ten przycisk, to by było śmieszne, albo może gdzieś w bałwanku. O nie, zobaczyłem go, jest pod tym zimowym drzewkiem. Ten poziom był akurat łatwy. Widzowie, zobaczcie to, dopiero co poszedłem na następny level, a już widzę tą dźwignię. Zobaczcie, to miała być taka mapa plażowa i ja powinienem się tutaj głowić, ale już dosłownie na samym starcie zobaczyłem, że ta dźwignia jest tutaj. Wow, zobaczcie, jestem teraz na boisku i będę strzelał do bramki jak Robert Lewandowski. Ale wiecie co, może jednak zbadam tą bramkę, bo może w tej bramce jest dźwignia. To by się spodziewał dźwigni w bramce, okej, no niestety ich nie ma, to może na trybunach, gdzieś tutaj za trybunami jest, może pochowana. To by było naprawdę dobre miejsce na dźwignię. Tutaj gdzieś właśnie za trybunami. O nie, nie ma jej. Dobra, gdzie jest ten przycisk? A może tutaj, pomiędzy trybunami? Zobaczmy to, bo tutaj też są dobre miejsca i musimy pamiętać, że te levele są już naprawdę ciężkie i mało kto je przechodzi. Wow, widzicie to? Udało mi się. Pomiędzy trybunami z tamtej strony jest dźwignia, ale jestem sprytny i na to wpadłem. Wow, czy stąd dosięgnę? Tak, udało nam się, jesteśmy na nowym poziomie i zobaczcie, gdzie teraz my jesteśmy. Nie mam zielonego pojęcia, co to w ogóle jest. To wygląda trochę jak taki zlew albo jakiś taki dziwny pas produkcyjny, ale w sumie to jest nieważne. Najważniejsze jest to, żeby znaleźć ten przycisk i gdzie on może być pochowany. Pomyślmy. Wiecie, co wygląda podejrzanie, widzowie? Te kartony stoją tak w trójkę na sobie i zobaczcie, może gdzieś z tyłu. Tak, udało nam się znaleźć kolejną dźwignię. Wow, teraz jesteśmy na boisku, ale nie do piłki nożnej, tylko do koszykówki. I wiecie co? Wydaje mi się, że może w koszu być ta dźwignia. Nie, no niestety jej nie ma. A może w drugim koszu? Zobaczmy. Nie, no w drugim też jej nie ma.
A może jest ten sam trik i ta dźwignia jest może między tymi siedzeniami? Dobra, z tej strony nie ma. A może jest z tyłu kosza? Tak, jest z tyłu kosza. Kto by się spodziewał, to było naprawdę łatwe. Zobaczcie to, w jakim jesteśmy ślicznym parku albo takim ogrodzie, nie wiem. Na środku jest fontanna, tutaj są śliczne kwiatuszki i wiecie co? Ta dźwignia wydaje mi się, że może być w tej fontannie gdzieś schowana, ale jednak chyba nie. Wow, ten autor pomyślał i jej nie schował tutaj. To może gdzieś w tych kwiatkach albo z tyłu kwiatków? To by było mądre, jakby gdzieś z tyłu kwiatków schował. I gdzie może być ta dźwignia? No ja już naprawdę nie wiem. Na którymś z tych kwiatów musi być ta dźwignia. Tak, tak jak myślałem, idealnie. Już jesteśmy na dwudziestym czwartym poziomie i zaczyna się robić naprawdę trudno, bo jak widzicie, widzowie, tutaj już nie ma dźwigni od razu, że przychodzimy i ją znajdujemy, tylko musimy się naprawdę naszukać. No dobra, akurat na tym poziomie była praktycznie od razu, ale jak widzicie, na tych innych jest naprawdę ciężko. No dobra, tutaj też znaleźliśmy bardzo łatwą dźwignię, ale zobaczcie, teraz jesteśmy w jakimś sklepie samochodowym i wydaje mi się, że gdzieś tutaj na samochodach musi być ten przycisk. Sprawdziłem ten zielony samochód i na nim nie ma, na tym niebieskim też chyba nie ma i na tym czerwonym też nie ma. Dobra, zaczynam się martwić, gdzie jest ten przycisk, może gdzieś z tyłu schowany? Tak, udało nam się, jest z tyłu schowany przycisk. Wow, teraz jesteśmy chyba, nie wiem, w kościele albo na jakiejś sali wykładowej, bo zobaczcie, tutaj ktoś podchodzi i mówi, tak, to jest chyba sala wykładowa. I wszyscy inni ludzie w tych ławkach słuchają i notują. I jak dobrze widzicie, to tutaj jest jakiś składzik i wiecie co, wydaje mi się, że gdzieś w tym składziku może być ta dźwignia schowana, na przykład z tyłu tych tutaj kartonów. Nie, jednak chyba nie ma. Ej, widzowie, dobra, ten przycisk może być naprawdę trudny. To może być jeden z najtrudniejszych przycisków, jakie do tej pory mieliśmy. Zobaczcie, poszukam tak o pod ławkami, może gdzieś tutaj pod ławkami jest. Chyba go widziałem. Gdzieś tutaj po tej stronie chyba go widziałem pod ławką, nie będę kłamał. Tylko gdzie dokładnie, bo nie mogę go już znaleźć, widzowie. Gdzie on był? Gdzie on tutaj był? Wydaje mi się, że gdzieś no tutaj, o, chyba musiał być. Dobra, przejdźmy się między tymi ławkami, on gdzieś tutaj powinien być. Na przykład między tą ławką a tą. Poszukajmy tutaj. Wow, idealnie pod tą ławką była dźwignia, no kto by się spodziewał. Wow, teraz jesteśmy na boisku do gry w rugby. Widzowie, czy wy kiedykolwiek graliście w rugby? Bo ja nigdy. Jestem naprawdę ciekawy, jak się w to gra. Jeżeli chcecie, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a ja zagram w to z moją przyjaciółką i jak widzicie, to znalazłem w tym momencie dźwignię. Ciekawe, czy z tej strony ją dosięgnę? No nie, niestety nie, muszę iść z drugiej strony. Ten trik z ławkami jest już dosyć łatwy i dosyć znany, więc to było naprawdę łatwe. Wow, zobaczcie, teraz jesteśmy na jakimś placu zabaw. O, i od razu udało mi się znaleźć dźwignię, ale ten plac zabaw był łatwy. Ja potrzebuję czegoś cięższego, coś, czego na pewno nie znajdę. Na przykład taki level, wow. Gdzie są tutaj takie łodzie? I zobaczcie, ja mogę płynąć łódką, odpływam stąd. Ale dobra, w tych łodziach jak widać nie ma przycisku, może w tym o budyneczku czerwonym. Nie no, tutaj chyba też nic nie ma, może w tym niebieskim. O, chyba widzę, tak, na dole kartonu jest przycisk. Dobra, ten level się wydaje bardzo ciężki. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy i ile on ma poziomów. O wow, tu są jakieś tory i są kolejki. Dobra, gdzie może być ten przycisk? Może w jakiejś kolejce? Nie no, przeskoczyłem po każdej i nie ma. Może w tych kolejkach? Dźwignio, gdzie jesteś? Nie no, nie mogę jej znaleźć, widzowie. A może pod kolejkami? Hej, to by był dobry pomysł. Zobaczmy, zobaczmy, czy tutaj jest. Nie no, tutaj też nie ma. Dobra, zaczynam się niepokoić i wchodzę na drugie piętro. Tutaj już musi być ten przycisk. Gdzie on jest? Nie schowasz mi się przycisku. Ha, znalazłem cię na samej górze, próbował się schować. Wow, teraz jesteśmy w jakimś biurze chyba, bo zobaczcie, każdy ma swoje stanowisko, a ja przyszedłem tutaj tylko i wyłącznie, żeby poszukać przycisku. Ten poziom się wydaje dosyć łatwy, bo tutaj nie ma dużo rzeczy, ale jak widzicie na pierwszy rzut oka, to tutaj nigdzie nie ma tej dźwigni. Gdzie ona mogła się schować? Ja już naprawdę nie dowierzam. Nie no, ja jej chyba nie znajdę. Już szukam trzecie biuro, teraz czwarte. Nie ma tej dźwigni, no dobra. Chyba muszę skorzystać z podpowiedzi i kupić za Robuxy. Nie no, widzowie, już nie daję rady. Muszę za Robuxy kupić odnalezienie tej dźwigni. Dobra, teraz ta dźwignia powinna mi się pokazać. Ha, i zobaczcie sami, była ukryta o tutaj. Wow, jak sprytnie ukryta. Ja do teraz jej nie mogę znaleźć, gdzie ona jest. A tutaj, po boku monitora. No dobra, udało mi się ją znaleźć. Widzowie, i teraz się umawiamy, że jeżeli ja znajdę ten przycisk, to wy zostawiacie łapkę w górę, jakiś miły komentarz i oczywiście subskrypcję, bo Maciuś dopiero zaczyna z YouTube'em i na razie jest bardzo ciężko, widzowie, ale ja to robię, bo ja was kocham, naprawdę was uwielbiam. Wow, i znalazłem przy tym ostatnią dźwignię, to chyba dzięki tym miłym słowom. Teraz jesteśmy na jakimś obozowisku i zobaczcie sami, ludzie zostawili tutaj namioty i ognisko, przynajmniej dobrze zgaszone i się nie pali. I wokół nas są jakieś drzewa. Może na tych drzewach jest ta dźwignia. Ja się wespnę jak Tarzan na to drzewo i spróbuję tam znaleźć ten przycisk. Dobra, jestem na tym drzewie i czy coś ja z góry tutaj widzę? Nie no, jak na razie to nic. Mogłoby się wydawać, że tu nie ma żadnego przycisku, ale na pewno gdzieś musi być tutaj schowany. No dobra, przeszukam bardzo dokładnie te namioty, bo wydaje mi się, że w tych namiotach może być, albo jednak nie, zobaczcie, to na drzewie jest schowany, ale tak sprytnie tutaj z tej strony, z której nikt nie patrzy, ale ja patrzę, bo jestem Maciuś i mi się udało. Wow, zobaczcie, teraz jesteśmy chyba w jakimś, nie wiem, laboratorium albo czymś takim, bo zobaczcie, są takie stoły i takie szafki, matko jedyna, gdzie tu może być przycisk? Ha, wejdę na górę tej szafki i poszukam z góry. Dźwignio, gdzie jesteś? Nie no, nie mogę jej znaleźć, widzowie. To jest chyba też jeden z cięższych poziomów. Nie no, widzowie, ten poziom jest dla mnie chyba za ciężki. Jeżeli wy w tym momencie możecie znaleźć tą dźwignię, to napiszcie jakiś komentarz, gdzie jest ta dźwignia, bo ja jej naprawdę nie mogę znaleźć. I jeżeli ten odcinek wam się spodobał i chcielibyście zobaczyć więcej takich, tylko że z moją najlepszą przyjaciółką i może moim tatą, to napiszcie to w komentarzu. Nie mogę się doczekać, aż zrobię jakiś challenge z nimi, to będzie naprawdę śmieszne. To by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Dziękuję, że byliście ze mną. Pa, pa!